Cześć! dziś mamy przepis na pyszne ciasto z musem morelowym. 3 jajka ubijamy z jedną drugą szklanki cukru oraz szczyptą soli. Cały przepis znajdziesz w opisie filmu. Ubijamy do momentu, aż jajka podwoją swoją objętość. Do 3 czwartych szklanki przesianej mąki dodajemy jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i dokładnie mieszamy. Następnie dodajemy do ubitych jajek. Dodajemy startą skórkę z jednej pomarańczy. Dodajemy dwie łóżki soku z pomarańczy i dokładnie mieszamy. Wylewamy na blaszkę o wymiarach 25 na 20 cm lub podobnych i rozmarowujemy. Pieczemy 30-35 minut w 180 stopniach. Przygotowanie masy morelowej. Przygotuj 1 kg moreli. Morele mijemy, usuwamy peski i kroimy na mniejsze kawałki. Morele przekładamy do garka. Dodajemy 3 szklanki soku pomarańczowego. Stawiamy na ogień i zagotowujemy. Do 3 budyni śmietankowych lub waniliowych bez cukru dodajemy 5 łyżek cukru. Dodajemy 150 ml soku pomarańczowego i dokładnie mieszamy. Do gorących moreli wylewamy budynię i dokładnie mieszamy do momentu, aż całość zgęstnieje. Po zgęstnieniu odstawiamy do lekkiego wystudzenia. Z upieczonego i wystudzonego ciasta zdrapujemy skórkę. Do jednej, drugiej szlanki wody dodajemy jeden cukier waniliowy i mieszamy. Następnie nasączamy ciasto. Wykładamy lekko wysudzoną masę morelową i rozmarowujemy. Przygotowanie masy z mascarpone. Jedną galetkę pomarańczową zalewamy 450 ml gorącej wody, mieszamy i odstawiamy do wysudzenia. Do wystudzonej galaretki dodajemy 500 g serka mascarpone. Mieszamy, następnie miksujemy do połączenia się. Wstawiamy do lodówki, aby masa lekko stężała. Lekko stężałą masę z mascarpone wykładamy na zastygniętą masę morelową i rozsmarowujemy. Wcześniej zdrapaną skórkę kruszymy na drobne kawałki i posypujemy górę ciasta. Możemy również posypać dowolną ilością drobno pokrojonej białej czekolady. Cały wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc. I tym oto sposobem mamy gotowe, przepyszne, orzeźwiające i lekkie ciasto z morelami. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco, ale zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale.